Cześć wszystkim! W tym filmie wyjaśnię, jak odzyskać utracone dane z wymiennego dysku twardego, pamięci flash, U S B lub karty pamięci z systemem plików Linux. Ale przed tym będę wdzięczna za łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Popularność systemu operacyjnego Linux wciąż rośnie. Z każdym dniem coraz więcej osób go używa. Obecnie najpopularniejszymi systemami operacyjnymi w rodzinie Linux są Ubuntu, OpenSUSE i Fedora. Ten system operacyjny jest szeroko stosowany głównie dzięki otwartemu źródłu, co oznacza, że użytkownicy mogą modyfikować i rozpowszechniać kod źródłowy zarówno z zastosowaniem komercyjnych, jak i niekomercyjnych w ramach licencji General Public License. Dystrybucje zawierają jądro, podstawowy składnik systemu Linux oraz wspierające je biblioteki i narzędzia. System Linux wykorzystuje różne typy systemów plików, takie jak X dwa, trzy, cztery, X F S i ReiserFS. Chociaż Linux jest wspaniałym systemem operacyjnym, nie może uniknąć utraty danych. Pliki przechowywane w partycjach systemu Linux na nośniku wymiennym lub dysku flash mogą zostać przypadkowo usunięte lub sformatowane. Dysk może stać się nieczytelny lub ulec awarii. Jak wiadomo, utrata ważnych danych może być bardzo bolesna. Aby uniknąć problemu utraty danych, zaleca się tworzenie kopii zapasowych danych i przechowywanie wielu kopii zapasowych. Jednak niewiele użytkowników zdaje sobie sprawę z tego, jak ważna jest kopia zapasowa. Mimo to większość użytkowników nie posiada świeżych kopii zapasowych lub nie posiada ich wcale i boryka się z problemem utraty informacji. Na szczęście nie ma potrzeby rozpaczać, ponieważ istnieje wiele narzędzi, które mogą pomóc odzyskać utracone dane. Dane mogą być odzyskane, ponieważ informacje nie są natychmiast usuwane z dysku. Jeszcze jakiś czas jest przechowywane na dysku, dopóki nie zostanie nadpisany. Jeśli napotykacie problem utraty informacji z partycji Linuxowych systemem plików X cztery, trzy i dwa, użyjcie oprogramowania Hetman Partition Recovery.
Istnieje wiele programów do odzyskiwania danych, ale nie wszyscy z nich obsługują systemy plików Linux. Hetman Partition Recovery będzie szybko skanować dysk i wyświetlać informacje na ekranie. Wszystko, co musicie zrobić, to znaleźć i przywrócić go. Ważne jest to, że jeśli przypadkowo usuniecie lub sformatujecie urządzenie, nie zapisujcie niczego na nim i nie zapisujcie żadnych danych, ponieważ wszystkie dane są możliwe do odzyskiwania, dopóki nie zostaną nadpisane nowymi danymi. Jak odzyskać dane systemu Linux? Do odzyskiwania utraconych danych z urządzenia wymiennego potrzebny będzie komputer z systemem Windows. Aby odzyskać dane, wykonajcie następujące czynności. Po pierwsze, upewnijcie się, że urządzenie jest podłączone do komputera. Windows nie obsługuje systemu plików Ext cztery, trzy i dwa, więc taki dysk zostanie oznaczony jako nierozpoznany i system poprosi o jego sformatowanie. Nie ma potrzeby go formatować. Nasz program pozwala Wam przejrzeć zawartość dysku i odzyskać utracone informacje. Pobierzcie i zainstalujcie Hetman Partition Recovery. Uruchomcie narzędzie i w menu głównym lub menedżerze dysków wybierzcie dysk, pendrive lub kartę pamięci, z której chcecie odzyskać dane. Kliknijcie go prawym przyciskiem myszy i kliknijcie Otwórz lub kliknijcie dwukrotnie płytę lewym przyciskiem myszy. W kolejnym oknie należy wybrać rodzaj analizy, którą chcemy wykonać. Zaleca się wykonanie najpierw szybkiej analizy, ponieważ zajmie to mniej czasu i zobaczycie całą zawartość dysku. Jeśli program nie może znaleźć utraconych danych w analizie, wykonajcie pełną analizę. Po zakończeniu program wyświetli znalezione pliki i foldery w prawej części okna. Klikając na dowolny z plików można zobaczyć jego podgląd. Wybierzcie pliki, które chcecie odzyskać i kliknijcie Odzyskaj. Określcie miejsce zapisywania plików i kliknijcie przycisk Zapisz. Po zakończeniu procesu zapisywania można je przeglądać w folderze wzdłuż wcześniej określonej ścieżki.
Chociaż Hetman Partition Recovery w tej chwili nie może działać pod Linuxem, może łatwo odzyskać dane systemem plików Linux. Program obsługuje formaty plików Ext dwa, trzy i cztery, X F S, ReiserFS i inne. Jeszcze jeden ważny punkt: nie jest zalecany, aby zapisać pliki na tym samym dysku, z którego informacje są odzyskiwane, ponieważ może on nadpisać niektóre informacje. I na koniec chciałbym powiedzieć, że najlepszym sposobem na uniknięcie utraty danych jest regularnie wykonywanie kopii zapasowych, ale jeśli nie macie kopii zapasowych i popełniliście błąd podczas partycjowania dysku, przypadkowo usunąc ważne informacje, sformatujecie dysk, flash lub kartę pamięci, nie panikujcie. Tak długo jak nie zapisano danych w tej przestrzeni, wszystkie informacje pozostają tam i można jej odzyskać. Najważniejsze jest, aby podjąć działania w czasie i wybrać dobre narzędzie, które pomoże Wam jej odzyskać. I to wszystko. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was przydatne. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i subskrybować nasz kanał Hetman Software. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach pod wideo i dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!